Najgłośniejszy dźwięk na świecie to czasem jedno źle wypowiedziane słowo. Wyobraź sobie dreszcz przebiegający po plecach, gorączkę na twarzy, uczucie, że wszystkie spojrzenia w pomieszczeniu zamieniają się w igły wbijające się w skórę. Zamknij się. Dwa słowa. To wystarczyło, by cały świat młodej dziewczyny runął. A co by było, gdyby twoja najgłębsza pasja spotkała się z taką brutalnością? Zanim przejdziemy dalej, powiedz mi, z jakiego miasta, z jakiego zakątka świata oglądasz nas. Dzisiejsza podróż dotyczy dziewczyny, która została uciszona w najokrutniejszy sposób, ale której błyskotliwy umysł znalazł sposób, by krzyczeć tak głośno, że świat zatrzymał się, by jej wysłuchać. Zapisz się już teraz, ponieważ musisz być świadkiem zwrotu, jaki los przygotował dla niej. Tym razem wyznanie nie pochodzi od ojca ani matki, ale od starszego brata. Alex obserwował swoją siostrę Ninę z drugiej strony kuchennego stołu. Była cicha, co nie było niczym niezwykłym. Ale tym razem była to inna cisza. Nie była to cisza skupienia, którą tak dobrze znał, kiedy była pochłonięta projektami naukowymi, montowaniem obwodów lub obserwowaniem wzorów na liściach drzew. To była cisza pusta, krucha, jak pusta muszla. Jej projekt na targi naukowe był jej życiem przez ostatnie trzy miesiące. Było to badanie nad biofosforescencją grzybów, czyli tym, jak wytwarzają własne światło. Nina kochała światło we wszystkich jego formach. Wypełniała zeszyty rysunkami, równaniami i obserwacjami. Dla niej nauka nie była przedmiotem, ale formą poezji. Alex widział w jej oczach pasję, blask odzwierciedlający blask grzybów, które badała. Upokorzenie nastąpiło podczas wstępnej prezentacji w klasie. Nina, gdy była podekscytowana tematem, mówiła szybko, przeskakując od jednej idei do drugiej w sieci skojarzeń, które dla osób, które jej nie znały, mogły wydawać się chaotyczne. Nie była lekceważąca, była przepełniona wiedzą, ale nauczycielka, pani Albright, przeciążona i niecierpliwa, nie widziała tego w ten sposób. W połowie pełnego pasji wyjaśnienia Niny na temat enzymów lucyferazy, nauczycielka przerwała jej. Nina, proszę, zamknij się. Mylisz wszystkich. Po prostu przeczytaj streszczenie. Aleksa nie było w domu, ale kiedy Nina wróciła, zobaczył skutki tych słów. Wyglądało to tak, jakby ktoś wylał wodę na płomień. Blask zniknął. Teraz, siedząc w kuchni, tylko grzebała w talerzu. Wybuch Aleksa był cichym krzykiem gniewu i bezsilności. Widział genialny projekt swojej siostry, efekt miesięcy pracy, porzucony w tysiąc pudełku w kącie pokoju. Jego ból nie dotyczył tylko siostry, ale niesprawiedliwości świata. Świata, który tak często wymaga od niezwykłych umysłów, aby dopasowały się do zwyczajnych standardów, aby zostać zaakceptowane. Zastanawiał się, jak naprawić coś, co zostało zniszczone dwoma słowami. Rodzice Niny, Ines i Robert, zareagowali szybko. Następnego dnia byli w szkole na spotkaniu z panią Albright i dyrektorem.
Gabinet dyrektora był sterylnym miejscem, ozdobionym trofeami i certyfikatami, które wydawały się ważniejsze niż sami uczniowie. Mieli nadzieję znaleźć skruchę, zrozumienie, rozwiązanie. Znaleźli lekcję zarządzania kryzysowego. Pani Albright przeprosiła, ale były to wyuczone przeprosiny, pozbawione uczucia. Miałam ciężki dzień, powiedziała. Klasa była niespokojna, nie użyłam najlepszych słów. Nacisk kładziono zawsze na ja. Moje trudności, mój stres, moje słowa. Ból Niny był tylko ubocznym skutkiem w narracji nauczycielki. Dyrektor natomiast był mistrzem fałszywej empatii. Mówił o doskonałej reputacji szkoły, o nienagannej historii pani Albright. Zapewnił, że zostaną podjęte działania, że odbędą się rozmowy na temat wrażliwości. Ale rozwiązanie, które zaproponował, było najbardziej tchórzliwe ze wszystkich. Zasugerował, że aby uniknąć dodatkowego stresu dla Niny, może lepiej byłoby, gdyby nie brała udziału w tegorocznych targach naukowych. Możemy dać jej najwyższą ocenę za dotychczasowy wysiłek. Zaproponował, jakby ocena mogła wymazać upokorzenie. Przesłanie było jasne. Celem nie było naprawienie krzywdy wyrządzonej Ninie, ale jak najszybsze zatuszowanie incydentu. Priorytetem była ochrona wizerunku szkoły. Ines i Robert wyszli z tej sali z gorzkim smakiem rozczarowania. Nadzieja, że instytucja, która powinna kształcić i chronić ich córkę, naprawdę się o nią troszczy, okazała się iluzją. Zaproponowali łatwe rozwiązanie, sposób na zamiecenie problemu pod dywan. Ale rany Niny nie dało się zakryć dywanem. Były otwarte, widoczne, a szkoła, zamiast opatrunku, zaoferowała tylko milczenie. Spotkanie w szkole nie przyniosło spokoju, wręcz przeciwnie, wywołało zimną wojnę w domu. Robert, ojciec, człowiek, który wyrażał swoją miłość poprzez ochronę, był zdecydowany. To koniec, ogłosił tego wieczoru. Nie postawi już stopy na tym targu naukowym. Nie pozwolę, aby moja córka ponownie doświadczyła publicznej upokorzenia. Nie zasługują na to. Jego instynkt podpowiadał mu, aby zbudować wokół Niny fortecę, aby świat nigdy więcej nie mógł jej skrzywdzić. Matka Ines widziała to inaczej. Jeśli ją teraz wycofamy, Robert, to przyznamy, że nauczycielka miała rację. Nauczymy ją, że kiedy ktoś każe jej się zamknąć, ma być posłuszna. Musi dokończyć to, co zaczęła. Dla własnej dumy. Konflikt między nimi był walką między ochroną a wzmocnieniem, a Nina stała pośrodku milcząca. A pani Albright? Łatwo byłoby ją znienawidzić, uczynić z niej potwora, ale rzeczywistość jak zawsze była bardziej szara. Nie była złą osobą, była nauczycielką z dwudziestoletnim stażem tonącą w biurokracji, przepełnionych klasach i presji wyników standardowych testów. Codziennie widywała dziesiątki uczniów, z których każdy miał swoje potrzeby. Tego konkretnego dnia zmagała się z pulsującym bólem głowy, upomnieniem dyrektora dotyczącym słabych wyników klasy z matematyki i stosem testów do sprawdzenia.
W jej wyczerpanym umyśle wybuch informacji nie był oznaką geniuszu, ale kolejnym źródłem chaosu w i tak już chaotycznym dniu. Zamknij się nie wynikało z celowej złośliwości, ale z głębokiego wyczerpania, zwarcia zawodowego, które nastąpiło u osoby, która nie miała już emocjonalnych zasobów, aby poradzić sobie z czymkolwiek, co wykraczało poza scenariusz. Jej błąd nie usprawiedliwiał jej, ale czynił ją tragicznie ludzką. Była to wada systemu, który wymaga tak wiele od nauczycieli, że ostatecznie pozbawia ich empatii, zamieniając ich w zwykłych menedżerów treści, niezdolnych dostrzec błyskotliwą poezję w umyśle uczennicy takiej jak Nina. Podczas gdy rodzice kłócili się, Alex obserwował swoją siostrę. Nina spędzała godziny w swoim pokoju, nie zajmując się grzybem, ale szkicownikiem, tworząc skomplikowane, powtarzające się wzory. Był to jej mechanizm obronny, sposób na uporządkowanie chaosu, który odczuwała w środku. Alex wiedział, że jeśli zmuszą ją do rezygnacji, część niej zniknie na zawsze, a jeśli zmuszą ją do prezentowania się w normalny sposób, może się załamać. Musiała istnieć trzecia droga. Przełom nie nastąpił podczas wielkiej kłótni, ale w cichym akcie współudziału między rodzeństwem. Pewnego popołudnia Alex wszedł do pokoju Niny, usiadł na podłodze obok niej i nic nie powiedział. Po prostu wziął jeden z jej zeszytów z notatkami do projektu i zaczął czytać. Po długiej chwili powiedział cicho: Nina, twój projekt jest niesamowity. A co jeśli, co jeśli pokażemy to im? Nie słowami, ale światłem. Pomysł był prosty i genialny. Następny tydzień spędzili na przekształcaniu prezentacji Niny. Zamiast linearnej wypowiedzi stworzyli doświadczenie. Alex wykorzystał swoją wiedzę komputerową, aby stworzyć prezentację slajdów, która nie zawierała długich tekstów, ale obrazy, animowane grafiki i filmy poklatkowe, które sam pomógł Ninie nagrać, pokazujące wzrost grzybów. Punktem kulminacyjnym miał być stół Niny, przykryty czarnym materiałem. Plan był następujący. Nina miała powiedzieć bardzo niewiele. Wygłosiłaby krótkie wprowadzenie, a następnie, trzymając w ręku pilota, poprowadziłaby jury przez wizualną podróż, synchronizując obrazy z stopniowym ujawnianiem swoich eksperymentów na stole. Słowa nie miały być najważniejsze, miały służyć jedynie jako przewodnik. Nauka, światło, sam projekt miały przemówić za nią. W tym momencie Alex nie tylko pomagał swojej siostrze w pracy szkolnej. Budował most nad przepaścią jej strachu, używając materiałów, które sama mu dała, swojej pasji, logiki i światła. Pokój Niny zamienił się w tajne laboratorium nadziei. Każdego wieczoru ćwiczyli. Pierwszym małym zwycięstwem było to, że Nina po raz pierwszy udało się przejść przez całą prezentację bez jąkania się i zacinania. Kontrolowała nie słowa, ale obrazy i rytm.
Nie musiała patrzeć na twarze, tylko na światło emanujące z projektora i jej grzybów. Na jej twarzy pojawił się mały uśmiech, pierwszy od wielu dni. Drugie, i być może najważniejsze zwycięstwo, nastąpiło w noc przed targami. Postanowili zrobić próbę generalną w salonie dla swoich rodziców. Robert, ojciec, usiadł na kanapie, nadal sceptyczny i zaniepokojony, gotowy odwołać wszystko przy najmniejszym znaku cierpienia córki. Nina zaczęła. Wygłosiła kilka zdań wprowadzenia, a potem rozpoczęło się światło show. Na ścianie pojawiły się złożone obrazy struktury komórkowej grzybów, a wykresy przedstawiające reakcję chemiczną lucyferazy tańczyły w synchronizacji z delikatną muzyką wybraną przez Alexa, a na stole Nina, precyzyjnymi i cichymi gestami, ujawniała każdy etap swojego eksperymentu. Robert milczał, zahipnotyzowany. Po raz pierwszy nie widział trudności córki w mówieniu, ale geniusz jej umysłu w akcji. Rozumiał złożoność jej pracy w sposób, którego nie mogłyby wyjaśnić żadne słowa. Kiedy zapaliły się światła, spojrzał na Ines, potem na Alexa, a na końcu na Ninę. Z łzami w głosie powiedział tylko jedno: Córko, jesteś genialna. W tym momencie Nina nie tylko zdobyła uznanie ojca, pomogła mu przejść przez most, który zbudował Alex. Wprowadziła go do swojego świata, a on w końcu dostrzegł jego piękno. Rodzina znów była zjednoczona. Nie było już konfliktów, tylko zespół gotowy do walki, która miała nadejść. Dla Niny nauka nigdy nie była listą faktów do zapamiętania. Była symfonią. Układ okresowy pierwiastków nie był tabelą pierwiastków, ale klawiaturą z sto osiemnastu nutami, z których każda miała swój kolor i ton. Fotosynteza była choreografią światła i materii, a biofosforescencja, jej projekt, była najpiękniejszą z nich wszystkich. Była cichą pieśnią, którą samo życie śpiewało w ciemności. Nie myślała o słowach. Myślała o wzorcach, powiązaniach, systemach. Jej umysł był jak galaktyka pełna pomysłów poruszających się z ogromną prędkością i tworzących konstelacje wiedzy. Wyzwaniem było przełożenie tej ogromności na liniowy i powolny język ludzi. Mówienie było jak próba opróżnienia oceanu za pomocą zakraplacza. To było frustrujące. Dlatego mówiła szybko. Dlatego skakała, próbując pokazać ogrom za jednym razem. Kiedy pani Albright powiedziała „zamknij się”, Nina nie poczuła tylko wstydu. Czuła się, jakby ktoś wszedł do jej galaktyki i wyłączył wszystkie gwiazdy. Polecenie nie było skierowane tylko do jej ust, ale do jej umysłu. Było to polecenie, aby przestała myśleć, przestała łączyć, przestała być. Cisza, która nastąpiła, nie była ciszą spokoju, ale ciszą pustki. Teraz, ćwicząc z Aleksem, odkryła coś nowego.
Nie potrzebowała kroplówki. Mogła po prostu otworzyć śluzy i pozwolić ludziom zobaczyć ocean. Prezentacja wizualna była jej prawdziwym głosem. Każdy obraz, każdy wykres, każdy grzyb świecący w ciemności był słowem w jej ojczystym języku. Nie chowała się już za nauką, używała nauki, aby się ujawnić. Targi nie były już okazją do udowodnienia, że nauczycielka się myliła. Chodziło o pokazanie światu i sobie samej piękna swojej własnej, cichej pieśni. Szkolna sala gimnastyczna była hałaśliwa, pełna uczniów, rodziców i sędziów z tabliczkami i poważnymi minami. Stoisko Niny było jedyne przykryte czarnym materiałem, tajemnicza w środku wulkanów z sody oczyszczonej i makiet układu słonecznego. Kiedy wywołano jej imię, w rodzinie zapadła napięta cisza. Pani Albright była obecna, siedząc z tyłu sali gimnastycznej i obserwując wszystko z nieodgadnioną miną. Nina podeszła do przodu, wzięła mikrofon i nieco drżącym, ale wyraźnym głosem powiedziała: „Nazywam się Nina, chcę wam pokazać muzykę światła”. Nacisnęła przycisk na pilocie. Światła w sali gimnastycznej przygasły, a na ekranie pojawił się pierwszy obraz. Publiczność, wcześniej niespokojna, ucichła. To, co nastąpiło potem, nie było przedstawieniem, ale zaklęciem. Nina nie mówiła, ona dyrygowała. Precyzyjnymi kliknięciami prowadziła publiczność przez wizualną podróż do serca życia. Obrazy były oszałamiająco piękne, nauka złożona, ale przedstawiona w tak intuicyjny sposób, że wszyscy mogli ją zrozumieć. A potem wielki finał. Nina dramatycznym gestem ściągnęła czarny materiał ze swojego stołu. W ciemności sali gimnastycznej dziesiątki kolonii grzybów świeciły zielonym, widmowym światłem, tworząc wzory, które ona sama wyhodowała. Wyglądało to jak kawałek gwiaździstego nieba na stole. Przez salę przebiegł zbiorowy westchnienie. Sędziowie, którzy wcześniej robili notatki na swoich tabliczkach, teraz stali pochyleni nad stołem zachwyceni. Zaczęli zadawać pytania, a Nina teraz w swoim żywiole otoczona światłem odpowiadała. Nie spieszyła się, ale z niespodziewanym spokojem i autorytetem. Kiedy przewodniczący sędziów wziął mikrofon, jego głos był pełen emocji. W ciągu dwudziestu lat oceniania targów naukowych, powiedział: „Nigdy nie widziałem czegoś takiego. To nie jest projekt, to sztuka, to odkrywcze”. A potem zaczął klaskać. Na początku sam, potem inni sędziowie, a potem cała sala gimnastyczna wstała. Fala dźwięku, owacja na stojąco przetoczyła się przez salę. Nina spojrzała na swoją rodzinę, na swojego brata Aleksa, który płakał i uśmiechał się jednocześnie. I zobaczyła panią Albright, stojącą z tyłu, ze łzami w oczach, również klaszczącą. Nie były to oklaski współczucia, ale szacunku, który w końcu zrozumiała. Nina nie tylko wygrała targi naukowe, nauczyła wszystkich nowego języka.
Najważniejszym głosem człowieka nie jest ten, który wydobywa się z jego ust, ale ten, który rozbrzmiewa w jego umyśle. Nigdy nie lekceważ mocy cichego umysłu. Być może właśnie komponuje symfonię. Jeśli ta historia rozjaśniła coś w tobie, jeśli sprawiła, że uwierzyłeś w siłę autentyczności, okaż swoje wsparcie. Polub, skomentuj, podziel się swoją historią i zasubskrybuj nasz kanał, ponieważ jest wiele cichych symfonii, a razem możemy pomóc światu nauczyć się ich słuchać. Ktoś może potrzebować tej melodii dzisiaj.